Serdecznie wszystkich witam na moim kanale YouTube'owym. O, jesteśmy znowu w lesie. Piątek, 28 października. Sprzęt przygotowany. Biorę na razie jedno wiaderko. Pół do dziesiątej rano. 14 stopni na zewnątrz. 7 aut na parkingu. Zobaczymy, czy coś jeszcze las wyda nam. Biorę na razie jedno wiaderko i idziemy prawą stroną. Zobaczymy, czy coś się nazbiera. Na razie. Minęło dobre pół godziny. Obszedłem swoje miejsca w lesie. No i było wielkie nic. Po prostu same stare grzyby, takie przedwczorajsze. No i zacząłem chodzić troszkę w inne miejsca. Nazbierane jest troszeczkę, głównie starsze grzyby. No i tu znalazłem teraz takie dwa jędrne i coś tam jeszcze widzę po przeciwnej stronie drogi. Zaraz tam pójdę, zobaczę. O, to jest taki maślaczek. Ja na niego mówię siniaczek, ale miodówka chyba się nazywa. No i trzeba będzie pokrążyć po miejscach, w których jeszcze w ogóle nie byłem. No i tak to właśnie zrobię, żeby cokolwiek nazbierać. Bo niestety mimo ciepła świeżych, malutkich grzybków w starych miejscach nie ma, więc prawdopodobnie trzeba szukać tam, gdzie jeszcze nikt nie chodził. No, minęło znowu jakiś czas i napotkałem takie podgrzybki, nazwijmy to pleśniaczki. O, właśnie tu widać. Tam kolejny. Tam z tyłu kolejny. Tam znowu. Nikt tutaj w ten kącik nie wszedł we właściwym czasie. I proszę zobaczyć, amatorzy zaraz się znaleźli na te grzyby.
I to są same podgrzybki. Bo jak tutaj dookoła chodzę, jest naprawdę tego bardzo dużo. O, proszę zobaczyć. Tu już kolejny bierze. Tu kolejny. Tutaj trzy w kupeczce. Tutaj dwa. I tutaj podgrzybek spleśniały. Tu kolejny. I tu kolejny. Fajna miejscówka by była, gdyby parę dni wcześniej ktoś przyszedł. Tu znowuż. Także te zimne noce swoje robią. Proszę zobaczyć. Jakby tutaj się sprężył, to może pół wiaderka by nazbierał. No ale nie teraz. O, kolejny. Także będzie ciężko dzisiaj nazbierać coś sensownego. I tutaj no będziemy maszerować, może coś jeszcze się znajdzie. Ale ewidentnie, ewidentnie jest to końcówka. Troszkę starszych grzybów znalazłem. No tak jak jest malutka kozia broda. I to by było wszystko. Tak bardziej idę, maszeruję. No i tu widzę jeszcze dalej te popleśniałe grzyby. Nikt tutaj nie przyszedł i nie zebrał we właściwym czasie. Tak to jest w lesie czasami. Jakoś ta pleś tych, ja na to mówię, psiuchów to nie bierze, nie? Tylko właśnie te nasze jadalne grzybki. Kolejny podgrzybek. Kolejny. I tam widzę. Dobrze, idziemy dalej w las, ale coś dostrzegłem. Może tak z lotu ptaka. Czyżby jakiś ładniejszy podgrzybek się trafił, którego zaraza jeszcze nie wzięła? No, jeden. Ocalały, ale też już taki nie pierwszej świeżości. No, będziemy tutaj szli tędy. Mija znowu jakiś czas. 11:11. Taka godzina. Często na takie trafiam. No i jeden.
Drugi i trzeci, ale wszystkie takie w miarę świeże. Pół wiaderka już jest. No i jest to grzyb przede wszystkim większych rozmiarów. Będę musiał chyba wysypać, wyłożyć z wiaderka i układać je bardziej ciasno, bo jestem dość daleko. Dzisiaj taki dosłowny przemarsz robię. O, i tu jeszcze widzę kolejne, ale to stary grzyb, kolejny stary. No i tutaj kolejny. No, z tego może coś będzie do suszenia. Chociaż nie. Położę go tu obok. Też stary grzyb. Takie tu miejsce znalazłem, ale raczej trzy. I tu jest kolejny jeszcze. Ten w miarę świeży. Ale dużo zapleśniałych grzybów w lesie, naprawdę. Nie wiem, czy to nie będzie mój ostatni wypad. Nawet nie będę podmieniał wiaderka dzisiaj. No i tak w kółko chodzę. I tu jeszcze jakiegoś znalazłem. No, świeżutki. Także idę tam te trzy. Wezmę. Jeszcze tak obejdę dookoła. O, proszę Państwa. Tu jest taki mały wysypik. Pokażę, jak to się odbywa, jeśli trafimy na coś takiego świeżego. Jedno, drugie. I tradycyjnie chodziłem w koło. Tu jest trzecie. Ale wszystko jest to grzyb w miarę duży. Tu mamy kolejny. O. Tutaj koło drzewka widzę kolejny, jeden zapleśniały. Drugi w miarę. Coś z niego będzie. I tam widzę jeszcze dwa. Jeden i drugi. No i parę podgrzybeczków, wiaderko tam. Zaraz tu będziemy to uprawiać. A jeszcze pójdę w tą stronę, bo już widzę kolejnego.
Stary grzyb. Stary, zostawię go tu z powrotem. I tutaj mamy dwa. Jeden i drugi. Takie kółeczko robimy i wracamy tam. No i tu jest obok droga. Także <clears throat> czasami <clears throat> więcej światła wchodzi. Więcej światła wchodzi i te grzybki tak sobie tutaj przy drodze lubią rosnąć, albo ludzie idą w głąb lasu. I coś dostrzegłem tutaj przed chwileczką. No właśnie, to jest ten grzyb pożądany, którego mało. Jestem bardzo daleko od auta. Jeszcze taki się trafia, czyli ciągle rosną. Proszę zobaczyć. Tu w to miejsce to powinienem zapakować sobie rower i tak jechać rowerem. Możliwe, że jeszcze jeden wypad do lasu zrobię właśnie z rowerem, bo trzeba się oddalić troszkę dalej od parkingu. Tam już raczej wszystko wystukane, wyzbierane. Jeszcze zbiorę te trzy tutaj, co je tu zostawiłem, i oprawiamy. No i tak sobie troszkę od drogi odeszłem. Już jest tyle we wiaderku. Dobra miejscówka, ale grzyb duży. I proszę zobaczyć, one wyglądają jak prawdziwki. Trzy sztuki. Trzy sztuki. Tutaj z tej perspektywy, a tutaj taki najładniejszy. Proszę zobaczyć, idę, idę. O, i taki z tych większych. Taki to jest naprawdę grzyb właściwy w koszyku. A widać, że wcześniej ktoś tutaj rąbał. To już któryś z kolei korzeń, a można zrobić o właśnie tak i nie ma śladu. Może się grzybnia wda i będzie rosło dalej. A na razie zbiorę te trzy sztuki, szczególnie ten mi się podoba.
O, jak zacząłem mówić, że do lasu nie przyjdę, tak las mi mówi: nie, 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 przyjdź jeszcze. <clears throat> Proszę zobaczyć. Wygląda jak ceglak, ale to jest podgrzybek. Piękny, jak prawdziwek. Oby takich więcej. Warto czasami przystanąć. Tak mi się właśnie teraz zdarzyło. Grzybki takie ładniejsze. I na horyzoncie dostrzegłem, chciałbym, żeby to był prawdziwek, ale nie jest. Jest to duży podgrzybek. I taki jeszcze w miarę, choć już ciemno, żółty od spodu, no już taki starszy, ale do suszenia pójdzie. No już powoli będę się zbierał z powrotem, bo widać, że las zachęca jeszcze do przyjścia, zwłaszcza ta pogoda. Jest naprawdę bardzo ciepło. Żadnej kurtki nie mam, nic, tylko bluza i to rozpięta. No a grzybki jeszcze są. Ciągle tutaj krążę w tym samym miejscu. Taki zryty teren, chyba dziki grasowały. Tak to wygląda, bo tutaj duży stary las. No i w takim zrytym terenie grzybnia została zruszona. I mamy piękny podgrzybek, drugi i trzeci. I znowu się tutaj trochę pokręcimy dookoła, bo w miarę te podgrzybki w miarę świeże będą do suszenia. No i droga. <clears throat> Dzisiaj będzie dużo takich przerywników. Tutaj przed chwilą jednego wyciosałem. I proszę zobaczyć, normalnie mamy drogę. Gdyby jechał rowerem tylko koło drogi. Piękny, zdrowy podgrzybek. Ale chyba widzę coś jeszcze. Nie wiem, czy to grzyb, a może już taki stary. Raczej nie do wzięcia. No i wracam się z powrotem do tamtego grzybka. Dwie sztuki koło drogi. Jak to mówią, chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi. Kto się liska nie spodziewa, tego pasem przyodziewa. Tak to leciało z dzieciństwa. A tu mamy robota czyjaś. Dobra, bierzemy go i idziemy dalej.
No, przepiękny. Przepiękny podgrzybeczek. Ten kolor mówi sam za siebie. No i może grzybów teraz nie znalazłem, ale takie coś dosłownie aż mnie trzęsie, jak takie coś widzę. Jedno tu, to co najpierw wypił piwko żywczyka, a później kole sobie chlapnął i butelki chlas na las. Pełno tego tutaj jest. Co chwilę to mijam. Bardzo mi się to nie podoba. Nie, nie, po prostu nie nauczymy chyba tego narodu jakiejś przyzwoitości. I tyle. No i wracamy do domu, bo już powoli wiaderko pełne. I proszę zobaczyć. Idę w kierunku słońca, bo tam jest samochód. Jeden podgrzybek, drugi trochę ojedzony. Tu jest trzeci. A pierwszego przed chwilą wziąłem właśnie o tego. Też taki młodziutki, ładny. W miarę. No i obróciłem się do tyłu. I coś się tutaj jeszcze dostrzegło. O! Także las woła. Las woła was, ale grzyby raczej większe. No tych drobniutkich dzisiaj jak na lekarstwo. Nie byłem 2 dni w lesie i zbieramy duże grzyby. No i mamy powrót, bo wiaderko się napełnia i na powrocie zawsze coś się dozbiera. Tu jest jeden. I proszę zobaczyć. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Cofamy, cofamy do kolejnego drzewka. Szósty, siódmy. O, i tak właśnie grzyby rosną. I tu pożądany grzybek. Jeden wcześniej wybrałem, taki mały. I chyba ósmy. Zawsze coś, jak skończę nagrywać, jeszcze coś tam jeszcze znajduję i wycinam. No ale pokazuję, jak one rosną, więc jeszcze grzybki są. No i mamy koniec grzybobrania, 12:45. Jeszcze samochody się pokazują na parkingu i tu, i tam, i tam też widzę. O, co mamy? Kopiate wiaderko, same podgrzybki, w większości duże, ale też małych coś tam się nazbierało. W lesie na powrocie dużo starych, spleśniałych, niezebranych grzybów przez nikogo, zasuszonych. Także sezon się już powoli kończy.
Nie wiem. Nie mam pojęcia, czy jeszcze będę na grzybach. Jak będę, to na pewno coś nakręcę, jakiś film. Pogoda jest przepiękna. Myślę, że ponad 20 stopni. Strasznie mi gorąco. W miarę przejrzyste powietrze, żadnych chmur. Także w lesie co jeszcze się ludzi spotyka. Kiedy miałem ponad pół wiaderka, spotkałem jakieś państwo niosło pełne kosze i też duże grzyby to były. Także jeszcze można się do lasu udać. Myślę, że ze 2 tygodnie coś się jeszcze będzie pokazywało. Zero prawdziwka. O, tam idą dwie starsze panie, widzę. Słychać już ich tam w tle. O, także coś jeszcze będzie w tym lesie. No zobaczymy, co pokaże przyszłość. Na razie kończę. Dziękuję za uwagę, za oglądanie. Mam nadzieję, że nie przynudzałem.